Najpierw zakochaj się w swoim życiu, a to pozwoli ci przetrwać najtrudniejsze momenty w twoim życiu. Każdy z nas na pewnym etapie życia będzie musiał doświadczyć trudnych sytuacji. Na przykład śmierć bliskiej osoby, zwolnienie z pracy, rozwód. Ale kiedy ty zakochasz się w swoim życiu, to właśnie te trudne momenty, które nadejdą, dzięki temu będziesz mógł przetrwać te trudne momenty w życiu. Dlatego, że kiedy masz życie, które kochasz, pod każdym względem, czyli masz na przykład życie, wykonujesz pracę, którą kochasz, masz ludzi dookoła, których szanujesz i oni szanują ciebie. Masz pasję, masz hobby. Im bardziej kochasz swoje życie, tym na przykład, jeżeli natrafisz na osobę toksyczną, która przyjdzie, przyjdzie do swojego życia, to nie będziesz się, nie dasz się wykorzystać, dlatego że nie będziesz bał się tracić ludzi. Powiesz tym ludziom po prostu odejdźcie i tych, tych ludzi wygonisz ze swojego życia. Kiedy na przykład przytrafi się trudny moment, rozwód na przykład, no to będziesz dalej stał na swoich nogach, pomimo to, że czasami to może to trwać miesiące, a nawet lata. Ale będziesz po prostu przetrwasz te trudne momenty, dlatego że będziesz kochał swoje życie. Bo kiedy kochasz swoje życie, kochasz również siebie. A to bardzo wzmacnia. Oczywiście w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Nie miłością narcystyczną, a miłością z głębokiego poczucia własnej wartości. Pozdrawiam.